Ponieważ ci, którzy
Blisko 160 zuchów, harcerzy i instruktorów oraz osób niezrzeszonych w Związku Harcerstwa Polskiego wypoczywało w tym roku na terenie stanicy harcerskiej Harcówka w Piecniku. Instruktorzy harcerscy oraz opiekunowie podczas dziesięciodniowego obozu zapewnili moc atrakcji dla dzieci od 7 do 16 roku życia z terenu powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, ale również z Piły i Wałcza. Podobóz zuchowy zamienił się w okręt piracki. Dzieci budowały pirackie okręty, wyspy oraz śpiewały pirackie piosenki. Podobóz harcerzy starszych od samego początku stał się bazą łącznościowców. Jak co roku Paweł Bok, drużynowy drugiej drużyny harcerskiej z Krzyża Wielkopolskiego, zadbał, aby na terenie całej stanicy harcerskiej w strategicznych punktach możliwa była łączność za pomocą telefonów polowych. Z kolei podobóz harcerzy to indywidualny program oparty na metodzie harcerskiej.
Jesteśmy razem z przyjaciółmi, możemy się razem fajnie bawić.
Wieczorami harcerze spotykali się przy harcerskim kominku lub ognisku. Wszyscy uczestnicy obozu brali udział w zajęciach prowadzonych przez historyków pasjonatów z grupy warownej z Wałcza, a także w wycieczce do Kołobrzegu i na lotnisko do Mirosławca. Jedną z największych tegorocznych atrakcji były zajęcia z członkiniami klubu sportowego Lotta z Lubasza w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim. W tym roku nowością było też pole łucznicze z profesjonalnymi tarczami i łukiem, tak zwanym bloczkowym.
Zajęcia z łuku są bardzo sympatyczne. Pan trener nam wszystko bardzo dokładnie wytłumaczył. Pokazał każdemu, jak ktoś nie rozumiał.
Nad bezpieczeństwem obozowym czuwała pielęgniarka, która zajmowała się głównie opatrywaniem niewielkich ran, otarć oraz opuchlizn po użądleniu pszczół. Kilka słonecznych dni pozwoliło też na skorzystanie z kąpieliska pod okiem doświadczonego ratownika.
Nie! Stop! Dajcie w to więcej!